Siema, w tym odcinku zaprezentuję Wam skrypt na ukośnik pomoc. Skrypt jest w pełni konfigurowalny, znajdziecie go na moim Discordzie craftbox kropka p l. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do prezentacji. Więc gdy dołączyliście na Discorda, zweryfikowaliście się tutaj. Tu macie wszystkie informacje, jak się zweryfikować i tu wysyłacie screeny do weryfikacji. Otrzymacie dostęp do strefy darmowej. Tu będziecie mieć paczki pluginów, konfigi do różnych pluginów, skrypty oraz pluginy. Tutaj, a więc gdy już się zweryfikowaliście, wchodzicie sobie w kanał skrypty i pomoc kropka S K, klikacie sobie i pobieracie sobie ten plik. Gdy Wam się już ten skrypt pobrał, możecie sobie to zamknąć i przechodzimy sobie na naszego Aternosa. Wchodzimy, musicie zainstalować sobie plugin, jakim jest skrypt. Więc wpisujecie sobie tutaj skrypt. Wtedy klikamy sobie w tą lupkę albo klikamy Enter i instalujemy sobie ten dokładnie plugin. Tu sobie klikamy w najnowszą wersję, oczywiście, żeby nam wszystko ładnie działało. Wchodzimy, wtedy musicie sobie uruchomić serwer i wchodzicie sobie w pliki, plugins i script. Script i tu dodajecie sobie nasz skrypt. Klikamy prześlij, pliki. Wtedy powinien Wam się otworzyć folder. Mi się otworzył. Wtedy wchodzimy sobie w pobrane. Wchodzimy sobie w pomoc. Klikamy dwa razy. Dodaje się nam tutaj. I mamy wgrany nasz skrypt. Skrypt jest oczywiście konfigurowalny, ale to Wam zaraz pokażę. Więc teraz przechodzimy sobie do Minecrafta.
I wpisujemy sobie S K reload i wpisujemy pomoc kropka S K. Jak widzicie, wszystko jest dobrze. Wtedy sobie wpisujemy pomoc i mamy pomoc. Znaczy trochę wcześniej wchodzimy sobie w pomoc kropka S K, w nasz skrypt i tu mamy wszystko ładnie zrobione. I na przykład tu mamy twój serwer. To sobie zmieniamy na, na na przykład Craftbox. I tu mamy ukośnik Discord na przykład. I tu sobie na przykład zróbmy e, na przykład um, D C kropka craftbox i kropka P L. Tu mamy sobie wszystko. Tu mamy na przykład zamiast sklep dajemy sobie e, portfel, a na przykład zamiast tego ukośnik code wpiszemy sobie, no nie wiem, może ukośnik kit. I tu na przykład piszemy sobie odbiera zestaw gracz. I wtedy sobie zapisujemy tutaj, wchodzimy sobie znowu do Minecrafta i wpisujemy znowu to samo, czyli ukośnik S K reload pomoc kropka S K. Zreloadował się nas, wpisujemy ukośnik pomoc i tu mamy, jak widzicie, tak samo jak mamy tutaj w konfigu. Jeśli chcecie więcej takich filmów albo skryptów, koniecznie, koniecznie dajcie lajka oraz subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie pozytywny komentarz. I to w sumie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Na